Witam Was na Akademii Mody. Chciałam Wam opowiedzieć o tym, że nareszcie ruszył drugi moduł z drugiego stopnia, że mamy już na YouTubie, słuchajcie, filmiki o konstrukcji bluzki, o konstrukcji sukienki, o tym, jak wykroić, o tym, jak wymodelować, o tym, jak to uszyć. Wszystko po kolei. Każdy, każdy moment z szycia tej bluzki i sukienki, którą też Wam prezentowałam wcześniej. Wszystko można zobaczyć i nauczyć się. Tutaj Wam prezentuję tą bluzkę, tak, którą będziemy tam szyć, modelować. Każdy z Was to na pewno zrobi. Jest, uważam, piękny fason. Każdemu z Was będzie pasował, także zapraszam do oglądania, do wykupywania. Wszystkie te filmiki można wykupić oddzielnie. Każdy filmik o konstrukcji, o szyciu albo w całości. I jeszcze chciałam coś Wam powiedzieć o tym, że teraz nagrywamy następny moduł o spodniach. W tej chwili jest tutaj już na ścianie konstrukcja. Będziemy już kroić i szyć klasyczne spodnie w kant, które też będą zaprezentowane na YouTubie. Zapraszamy jeszcze raz.